Alleluja, moi kochani, mam nadzieję, że wielkanocna paschalna radość wciąż was trwa. Witam was tego pięknego wiosennego poranka, jest jeszcze kwiecień, a ja już was chcę zaprosić na to, co się będzie niedługo działo na kanale Ewangelia po katolicku od maja, a nawet już może troszeczkę wcześniej, bo od poniedziałku ruszamy z nową serią Co tam 3 minuty. To będą takie, jak Pan Bóg da oczywiście, krótkie rozważania Ewangelii i czytań na każdy dzień. W niedzielę coś podobnego, tylko że pewnie dłuższe, no bo Ewangelia jest jeszcze dodatkowe czytanie, więc będzie trochę więcej tego Bożego Słowa i to będzie seria, moi kochani, nazywająca się Najlepsza Cząstka. Razem z Marią będziemy chcieli siadać <laughs> przy stopach Jezusa oczywiście, przy stopach Jezusa, żeby słuchać Ewangelii. A od maja, bo już niektórzy coś tam pisali, że chcą coś w maju, żeby się działo takiego, znaczy nie mówią, że w maju, ale że w ogóle by chcieli takie coś. Zapraszam na tajemniczą na razie serię Poszukiwacze Drogocennej Perły. Co to będzie, już niedługo się okaże, chociaż pewnie się każdy domyśla, no skoro się maj zbliża, a najdrogocenniejszą perłą Kościoła jest oczywiście Maryja, Matka Boża, więc trochę o Maryi w maju, żebyśmy mogli wspólnie razem cieszyć się naszą mamą, najlepszą mamą, która nas ratuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, polecam się modlitwom, również Wam błogosławię i życzę, aby Chrystus zmartwychwstały świecił jeszcze mocniej w Waszych sercach niż to światło, które świeci nad Toruniem. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże i pozdrawiam, do zobaczenia. Subskrybujcie kanał, bo na razie jeszcze nas jest mało. Mam nadzieję, że się kanał rozwinie. Zapraszam też na profil na Facebooku Ewangelia po katolicku i zapraszam do różnych propozycji. Bardzo dziękuję już wszystkim, którzy te propozycje jakieś składają. Bardzo jest mi miło. Cieszę się, że jakiś ten odbiór jak na razie jest dobry. Mam nadzieję, że tak pozostanie. I niech Pan Bóg Wam wszystkim błogosławi. Szczęść Boże, pozdrawiam.